Witam serdecznie. Dzisiaj przedstawię Wam iPhone'a 6s Plus i spróbuję Wam go zrecenzować. Jest to bardzo ciekawy model w aluminiowej obudowie. Jak widać, jest to kolor biały. Ekran ma 5,5 cala w rozdzielczości Full HD, co daje dużą gęstość pikseli rzędu tam 400 pikseli na cal. Jest to wyświetlacz Retina IPS, czyli będzie po prostu miał świetne kąty widoczności. Aluminiowa obudowa. Tutaj jest logo Apple, chromowane, bardzo ładnie wyglądające. Świetnie się tutaj wpisuje. Tu są dane producenta, model i tak dalej. Tu jest okienko aparatu, 12 megapikseli. Obok dioda doświetlająca True Tone, która dzięki temu, że ma taką funkcję, będzie nam pokazywać naturalne barwy na zdjęciu. Będą one wyglądać dobrze. Obok jest mikrofon. Tutaj mamy przycisk włącz, wyłącz. Obok mamy tackę, która się wysuwa i w środku możemy wsadzić kartę nano SIM. Tu jest mikrofon, głośnik, czujniki, okienko kamery przedniej, przycisk Home, który dodatkowo jest czytnikiem linii papilarnych. Tutaj jest przycisk wyciszania. Gdy go przesuniemy, telefon nie będzie dzwonił, będzie cicho, czyli możemy sobie zapewnić chwilę prywatności i nie będzie nam brzęczał. Tu są przyciski głośniej, ciszej. Z przodu kamerka to jest 5 megapikseli. No jak widać, telefon prezentuje się bardzo zacnie. Aluminium jest szczotkowane, także przyjemnie się trzyma ten telefon w dłoni. Jest szansa, że nie wysunie się przez to, że te aluminium nie jest śliskie, nie jest polerowane. No, telefon wygląda bardzo fajnie. Od dołu mamy gniazdo jacka, mikrofon, złącze Lightning do ładowania i do podłączenia telefonu do komputera, a pod tą kratką jest głośnik. Za płynność działania tego telefonu odpowiedzialny jest procesor A9 i koprocesor M9.
Jak widać, menu jest tutaj bezpośrednio na stronach. Nie ma żadnego wejścia poniżej do takiej zakładki tylko z aplikacjami, nie ma ekranów głównych, które można sobie zmieniać i tam aplikować sobie widgety, tak jak w Androidzie. Wszystko jest tutaj bezpośrednio. To samo jest w Huawei'ach, które sobie w swoim EMUI też tak zaordynowały. Jest to bardzo fajne, ponieważ nie trzeba klikać jakoś ponadto, żeby przejść do różnych funkcji, ustawień czy aplikacji. Można sobie też ustawić te najważniejsze aplikacje tutaj. No i tutaj są też telefony, które używa się najczęściej. Jak widać, wyświetlacz jest bardzo responsywny. No, przy telefonach za 3000 zł to nie jest już żadne novum. Tutaj można zjechać, są różne maile. Bardzo chciałbym, żeby mi to szybko poszło, ale niestety bardzo lubi się tabelka tak rozsuwać często. Tak jak widać, tu są ustawienia pod taką ikonką. Jak widać, tutaj jest operator Orange, akurat karta Orange'a jest włączona. Jest tutaj dostęp do wszystkich ustawień. Tych ustawień jest dużo, także można sobie naprawdę telefon spersonalizować pod siebie i żeby to wszystko bardzo fajnie działało. Telefon działa bardzo płynnie, trochę się nagrzewa, ale to dzisiaj jest normą wśród telefonów, które mają wydajne procesory, że trochę lubią w trakcie pracy się nagrzać. Niektóre bardziej, niektóre mniej. No, ten się tak powiedzmy średnio nagrzewa. Jak widać, jest dostęp do iCloud, iTunes Store, czyli tutaj można sobie też wejść i kupić sobie różnego rodzaju aplikacje. Niestety w Apple'u jest tak, że ta większość aplikacji jest płatna, są też darmowe, ale nie są one tak dopracowane, więc czasami opłaca się zapłacić za jakąś aplikację. Można też sobie zrobić jailbreaka i korzystać z darmowych aplikacji, ale wtedy, jako że jest to złamanie postanowień regulaminu Apple, no to traci się gwarancję. Ja tu nic z tym telefonem nie robiłem, ponieważ rzadko go używam.
Dostałem telefony do recenzji i jeden sobie tutaj został u mnie. Jak widać, wszystkie funkcje są. Ten aparat 12-megapikselowy potrafi z tyłu nagrać film w 4K, co jest bardzo fajne. No i jeszcze w Full HD w 30 klatkach na sekundę lub w 60 klatkach na sekundę, co jest bardzo fajnym featurem i to naprawdę jest dobry obraz i dobre zdjęcia można nagrać. Tutaj jest funkcja kamerki. Tak wygląda aplikacja do robienia zdjęć. Autofokus działa bardzo szybko. Jak widać, zrobiłem zdjęcie migusiem. Bardzo szczegółowe. Widać, że moje dzisiejsze skórzane podium dla telefonu wyszło bardzo fajnie. Zobaczymy sobie jeszcze, jak działają różnego rodzaju aplikacje, chociażby głupi kalkulator, który wiadomo się przydaje. Nie wiem, dlaczego jest tutaj ostatnio wpisany, ale uwaga, 5 minus no 0. Jak widać 0. Nie wiem, jak to się stało, bo nie trafiłem w przyciski, patrząc w kamerę. Teraz przejdźmy do YouTube'a. Wejdźmy w nieprzypadkową recenzję. Jak widać, obraz jest bardzo ładny. Wszystko to ostro wygląda.
Witam serdecznie. Dzisiaj recenzja telefonu Jolla lub jak kto woli Jolla, bo to się wymawia, są różne interpretacje.
Głośność też jest na dobrym poziomie. Da się spokojnie oglądać recenzje. Zapraszam do oglądania moich recenzji, które są na moim kanale i do dyskusji na Facebooku i do pisania komentarzy pod filmami.
Jest to telefon, który został zaprojektowany w Finlandii przez, wydaje mi się, że tych samych designerów, którzy zajmowali się.
Już damy sobie spokój. FaceTime to jest taki jakby wideo rozmowy dla użytkowników iPhone'a. Nie korzystałem z tego nigdy, więc Wam nic na ten temat nie powiem. W App Store jest bardzo dużo aplikacji, można sobie tam ściągać naprawdę fajne rzeczy, tylko trzeba oczywiście liczyć się z opłatami. Co tu jeszcze mogę Wam pokazać takiego ciekawego? Można sobie podłączyć smartwatcha do tego telefonu, korzystając z aplikacji Watch. No, bardzo tutaj ciekawe rzeczy są w tym telefonie. Można sobie naprawdę wiele tu zrobić.
Ustawień jest naprawdę dużo. Można sobie naprawdę ten telefon spersonalizować. Można sobie dodać konta Twittera, Facebooka, Flickra, Vimeo, no jeszcze różne inne. Można sobie również korzystać z Touch ID. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Jak na przykład przyciśniemy mocniej ikonkę aparat, to wyskoczą nam różnego rodzaju opcje, które możemy wejść od początku, na przykład nagraj wideo. I ona od razu przechodzi w funkcję nagrywania wideo. Do każdej funkcji można sobie od razu dzięki temu Force Touch przejść do odpowiedniej czynności od razu. Jest to nowość tej firmy. Można sobie też poustawiać ikonki na ekranie w różny sposób. One wtedy tak drgają, co jest znane z wcześniejszych wersji systemu. Jak widać, pojemność to jest 11,5 GB, dostępne 9,9 GB, wersja systemu 9,3.2. Jak widać, na najnowszym sprzęcie działa to dobrze. Podobno jak są różne wersje nowego softu, to automatycznie starsze modele dostają nowy soft i nie działają zbytnio poprawnie. Trochę się zawieszają, trochę się mulą. Tutaj no to mamy do czynienia z produktem flagowym, więc nie ma mowy, żeby to wszystko spowalniało smartfona. Dolna belka, jak widać, się wysuwa. Można tutaj sobie wrócić do na przykład oglądania mojej recenzji. Można sobie przełączyć Bluetooth, tryb samolotowy. Można sobie na przykład tryb nocny włączyć, żeby nie męczyć oczu. Można latarkę, kompas, kalkulator, aparat. No, różnego rodzaju funkcje można sobie tutaj włączyć. Dla kogo jest ten telefon? Telefon na pewno spokojnie dadzą sobie z nim radę osoby początkujące, które nie są jeszcze jakoś bardzo skrzywione przez używanie Windows Phone'ów czy Androidów. Bardzo szybko idzie się tego nauczyć, ponieważ menu jest proste, telefon nie jest za bardzo skomplikowany, wszystko jest na wierzchu, nie ma tutaj za bardzo co szukać, ustawień na pewno nie będzie tyle co w Androidzie. Nie jest to bardzo skomplikowana jednostka, taki trochę telefon dla Amerykanów, którzy nie lubią się bawić, lubią mieć wszystko od razu tip-top, żeby to działało.
Do tego telefonu można dokupić w sklepie iPhone'a szkło, które podobno wytrzyma uderzenie, kiedy się upuści telefon z wysokości 2 metrów. To szkło kosztuje 140 zł prawie, czyli to jest bardzo dużo, ponieważ średniej jakości szkło chińskie kosztuje 20 zł, a jak ktoś chce przepłacić, to i 30-40 zapłaci. Gdzieś tam w Chinach można je kupić za 2 dolary. Ciekawy jestem, czym różni się to szkło za 140 zł od tego szkła za 2 dolary. Pewnie nie bardzo jakieś super technologie nie zostały stosowane. Jest to po prostu zwykłe szkło zbrojone plastikiem. No do tego oczywiście jak ktoś zdecyduje się na zakup etui, to najlepiej wziąć takie, które będzie mocne, ponieważ jeżeli telefon uderzy tym aluminium o płytki chodnikowe, no to po prostu będzie ślad jak 150. Dlatego lepiej się w takie właśnie etui zaopatrzyć. One są od powiedzmy tam, nie wiem, 20 zł, no chyba i chyba za 200 zł, jak chce się kupić w sklepie Apple. No to jest akurat takie droższe etui. Ta szybka też jest droższa. Ciekawy jestem, jak to się będzie spisywać. No jeszcze ten telefon na szczęście nigdy nie upadł. No i mam nadzieję, że nie upadnie, bo jest w sieci milion filmów, na których ludzie katują te iPhony. Ja nie zamierzam katować tego iPhone'a, ponieważ to bez sensu niszczyć rzeczy, które na dodatek w sumie nie są moje. Tak naprawdę. W komplecie dostaje się taką ładowarkę, bardzo ładna. Nie ma tu za bardzo co poczytać, no trochę tutaj między bolcami. No i kabelek, ten nieszczęsny, który niestety trzeba sobie kupić najlepiej kilka na zapas, ponieważ jak będziemy chcieli doładować telefon, no to innym kabelkiem niż ten się nie naładuje, tak jak te androidowskie i Windows Phone'owskie telefony są przystosowane do wszystkich kabelków z takim mikro USB. No, można je ładować wszędzie i korzystając z nie swoich kabelków można pożyczyć. Tak tutaj by trzeba było szukać następnego użytkownika takiego telefonu, żeby sobie naładować i także trzeba się zaopatrzyć w te kabelki. Można kupić oryginalny, można też kupić zamienniki. No, tak jak widać, te peryferia i różne akcesoria nie są tanie, szczególnie jak się chce kupić oryginalne i ze strony Apple, no to wtedy to są bardzo drogie rzeczy.
Ale jeżeli chcecie kupić zamienniki gdzieś w Chinach albo u nas na Allegro, to też nie zapłaci się za bardzo dużo za nie. No jak widać, telefon jest udany. Mogę go polecić wszystkim, którzy chcą wydać taką ilość pieniędzy albo dostają go na przedłużenie umowy. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawa propozycja. No, jest bardzo dużo hejtów na ten telefon i w ogóle na firmę Apple, że nic nowego nie wymyśliła. No ale prawdę mówiąc, doszło już do takiego etapu, że <laughs> ciężko będzie wymyśleć coś super nowego i jeszcze to opatentować, bo oni lubią to wszystko patentować. No, trzeba się po prostu zastanowić, jeżeli chcemy mieć telefon bezobsługowy praktycznie, czyli bez jakiejś tam zabawy, no to wtedy jak ma się pieniądze, można sobie kupić iPhone'a i go używać. No jeżeli ktoś lubi bardziej kombinatorkę i więcej ustawień, takich bardziej spersonalizowanych lub nawet dogłębnie można ten telefon przeprogramować, no to wtedy lepiej kupić sobie Androida, bo jest to system otwarty. Tutaj jest iOS, który jest systemem zamkniętym. Nie za bardzo da się tu jeszcze coś wymyśleć i wymodzić. Także polecam, dziękuję za oglądanie mojej recenzji. Zapraszam do oglądania innych recenzji na moim kanale. Pozdrawiam, tym razem wakacyjnie, nie z mojego blatu, tylko z pięknego, skórzanego fotela. Dziękuję, do widzenia.